Cześć, witajcie. Wiele osób pewnie się znajdzie takich, które na przykład nie wiedzą, jak do końca posługiwać się swoim urządzeniem z Androidem. Ten film jest szczególnie kierowany właśnie do tych osób, którzy po prostu jeszcze które po prostu nie wiedzą jeszcze, jak dokładnie wykorzystać te wszystkie funkcje tego Androida. A więc tak, w nakładce Samsunga, czyli tym TouchWiz, została zaaplikowana aplikacja, która ma pomóc oraz inne tak jakby podaplikacje, tak to nazwę, które pozwolą właśnie poznać bardziej tego Androida, bardziej ułatwią to poznawanie użytkownikowi, który jest początkujący właśnie w tym świecie całym. Nie wiem, no dla niektórych jest łatwiejszy Android, dla niektórych łatwiejszy jest ten cały iOS od Apple'a. Według mnie no, oba systemy są bardzo łatwe. No ale wiadomo, no, każdy musi sobie wybrać, tak? No, każdy ma swoje gusta, każdy ma swoje potrzeby i tak dalej. Dobra, to może wam pokażę, na czym ta funkcja pomoc, przepraszam, nie funkcja, tylko aplikacja pomoc polega. Więc tak, jak wiecie, po instalacji nowego ROMu, czy też po prostu odpaleniu pierwszy raz telefonu, wyświetla się tak jakby takie szybkie jakby takie teksty, nie teksty, może jakby to powiedzieć, kurczę, no coś takiego właśnie się wyświetla, że na przykład na ekranie blokady, prawda, wyświetla się takie coś, że na przykład przeciągnij, aby odblokować. W takim niebieskim polu. Jeżeli chodzi oczywiście o tego TouchWiza w wersji właśnie Nature X, w TouchWizie 4.0 chyba tak samo jest. Na początku też jakieś tam krótkie takie, o właśnie, krótkie instrukcje takie są wyświetlane na pulpicie. To samo z ekranem głównym, tam będzie na przykład, nie wiem, na przykład jak dodać widgety, tak? No między innymi właśnie takie krótkie instrukcje. Co tu jeszcze? Aha, właśnie, na czym polega ta aplikacja pomoc? Ok, jak widzicie, aplikacja pomoc. Oj, to sobie już otworzyłem coś. No i ona przedstawia bardzo, bardzo prosto, w bardzo prosty sposób takie jakby, takie podstawowe funkcje tego Androida, które są właśnie w nim umieszczone. Więc tak, może pokażę na początku, jak to wszystko działa. A więc tak, macie informacje o podstawowych interakcjach, prawda? I tutaj jest tak, klawisze zwykłe. I tutaj macie zasady korzystania z tych klawiszy zwykłych, czyli tych fizycznych. Czyli na przykład właśnie klawisz zasilania, czyli ten power, jak to niektórzy nazywają, klawisz menu i wstecz oraz home. Tak samo jak klawisz do przegłaszania prawda, dźwięków systemowych i innych na przykład dźwięków, muzyki, czy czego, czy na przykład no po prostu czy filmów.
Więc tak właśnie się prezentuje. Tu macie wszystko bardzo ładnie opisane i właśnie wszystko macie ładnie pokazane. Oczywiście klawisz zasilania to jest ten jedynka, tak, tutaj po boku. Jeżeli chodzi o Samsungi, trójka to jest klawisz menu, tak jak mówiłem, wstecz to jest właśnie czwórka, przepraszam, piątka to jest wstecz. I to jest, nie będę tutaj czytał, na czym one, jak one działają, no bo po prostu no, chodzi mi o to po prostu, żeby pokazać wam, że ta aplikacja właśnie jest fajnie, że Samsung się na to zdecydował, żeby ją po prostu tutaj zastosować. No wiadomo, że dużo użytkowników takich początkujących jest po prostu jeszcze nie bardzo się zna na tym Androidzie. A mogę stwierdzić, że po prostu ta nakładka od Samsunga jest, no wszystkie nakładki od Samsunga są bardzo proste i przejrzyste. Na przykład względem tej nakładki Xperii, tak, no, która aktualnie, która według mnie, no, dla mnie akurat nie jest za bardzo, znaczy nie jest skomplikowana, ale według mnie, no, użytkownik, który będzie miał, prawda, Xperię pierwszy raz, no to musi trochę się jakby tam podszkolić tą nakładką. Ale no, ten TouchWiz jest bardzo prosty w obsłudze i wszystko od razu można tutaj, prawda, wszystko jest fajnie przedstawione. Jeżeli chodzi o te funkcje, bo no, po prostu no, tu nie ma nic takiego trudnego do, że tak powiem, nie do ogarnięcia, że tak powiem. Co tu jeszcze z tej pomocy? Zmień ważne ustawienia, no to właśnie ten Wi-Fi, Bluetooth, dzwonek, jakieś oszczędzanie energii, no to widzicie, macie tu wszystko opisane, jak to włączyć, jak tam wejść w tą funkcję, dzwonek, jak zmienić, tak, no to po prostu, no to jest tak wszystko łopatologicznie opisane, jak to wszystko jakby ma się zmieniać, tak, włączać, no właśnie między innymi telefon, no to wykonaj połączenie głosowe jakieś tam, no po prostu różne instrukcje dotyczące różnych akcji. No i to jak widzicie, prosta instrukcja, jak wykonać połączenie głosowe. No wydaje się głupie, no ale no jednak jest. No, więc na przykład, o, też jest ta funkcja wiele okien, tak, o których też słyszy się lub czyta w internecie na przykład, bo nie wie ktoś, jak się je włącza lub wyłącza. No jak widzicie, no tu jest wszystko ładnie opisane, widok wielu okien, tak, zasobnik wielu okien. No i jak to wszystko włączyć, jak to przeciągnąć, tak, aplikację, żeby kolejność zmienić na przykład, jak tutaj na przykład ten cały pasek zamknąć od tych wielu okien, no i tam tak mniej więcej właśnie wygląda. Tu jeszcze właśnie te podpowiedzi, o właśnie podpowiedzi, chodziło mi o podpowiedzi, to są te właśnie krótkie instrukcje, zobaczcie, jak to wygląda. Odblokowanie urządzenia, no to wszystko na początku jest zaznaczone po instalacji nowego ROMu bądź odpalaniu telefonu. No i zobaczcie, pokaż wskazówki na temat odblokowania ekranu. Zablokuję ekran.
No i się pokazuje, przeciągnij palcem w ekranie, aby odblokować urządzenie, jak widzicie. I to samo się wyświetli po instalacji nowego ROMu bądź właśnie odpalaniu telefonu po raz pierwszy. Więc tak, no i to tak właśnie między innymi działa. Tu możemy sobie też wszystko włączać, jak to wszystko dawać. Między innymi. No i tak właśnie ten filmik chciałem właśnie przygotować z taką myślą o tych osobach, które właśnie jeszcze tak raczkują w tym świecie, że tak można powiedzieć, raczkują w tym świecie Androida. I właśnie w taki bardzo, jeżeli macie Samsunga Galaxy S3 bądź inne urządzenia od Samsunga, śmiało zobaczcie, czy ta funkcja w waszym menu jest. I no, zobaczcie sobie tam, bo ja też sobie patrzyłem z ciekawości i jakieś tam fajne funkcje poznałem. No, więc zachęcam was do patrzenia, do otwierania tej aplikacji, że tak można powiedzieć. A szczególnie właśnie osoby początkujące. Zobaczcie sobie tą właśnie aplikację, ona wam pomoże w szczególności jak posługiwać się tak jakby intuicyjnie już tym waszym urządzeniem z systemem Android. Dobra, dziękuję wam za obejrzenie, trzymajcie się ciepło, cześć, hej.